Współczynniki a i b wielomianu w, jeżeli podpunkt a wielomian w od x równy minus trzy x do trzeciej plus ax kwadrat plus bx plus dwa spełnia warunek, że wartość wielomianu dla minus jeden jest cztery oraz wartość wielomianu dla dwóch jest dwadzieścia. Czyli y, wartość wielomianu cztery to jest minus trzy dla minus jeden, czyli minus jeden do trzeciej, dodać a minus jeden do kwadratu, dodać b razy minus jeden i dodać dwa oraz wartość wielomianu dwadzieścia dla argumentu dwa, czyli minus trzy razy dwa do trzeciej, dodać a razy dwa do kwadratu, dodać b razy dwa i dodać dwa. I trzeba rozwiązać układ równań, czyli cztery równa się minus jeden do trzeciej minus jeden razy minus trzy to jest trzy, minus jeden do kwadratu to jest jeden, czyli plus a, odjąć b, dodać dwa. I drugie równanie, dwa do trzeciej to jest osiem, czyli minus dwadzieścia cztery, dodać cztery a, dodać dwa b i dodać dwa. Przeniosę na lewą stronę niewiadome, czyli minus a dodać b jest równe, tutaj mam pięć odjąć cztery to jest jeden i minus cztery a minus dwa b jest równe minus dwadzieścia cztery plus dwa to jest minus dwadzieścia dwa i dwadzieścia przeniesione to jest minus czterdzieści dwa. Metodą przeciwnych współczynników, czyli drugie równanie dzielę przez dwa, czyli odjąć a dodać b równa się jeden i minus dwa a minus b jest równe minus dwadzieścia jeden. I po dodaniu równania stronami jest minus trzy a równa się minus dwadzieścia, czyli po podzieleniu przez minus trzy a jest równe dwadzieścia trzecich, czyli sześć całych i dwie trzecie. No i teraz b podstawię do tego pierwszego równania, czyli minus a dodać b jest równe jeden, czyli minus sześć i dwie trzecie plus b równa się jeden, czyli b jest równe siedem całych i dwie trzecie. Czyli yy, współczynnik a jest równy sześć i dwie trzecie, współczynnik b jest równy siedem i dwie trzecie. Podpunkt b.
Dla minus trzy jest równe jedenaście, czyli jedenaście równa się minus trzy do potęgi czwartej, dodać a minus trzy do potęgi trzeciej, dodać b minus trzy do kwadratu i dodać dwa. Oraz w od jeden jest siedem, czyli siedem równa się jeden do czwartej, dodać a razy jeden do trzeciej, dodać b razy jeden do kwadratu, dodać dwa. Yy, czyli jedenaście równa się do czwartej jest osiemdziesiąt jeden, odjąć dwadzieścia siedem a, dodać dziewięć b i dodać dwa. siedem jest równe jeden, dodać a, dodać b i dodać dwa. Czyli przenosząc na lewą stronę, dwadzieścia siedem a odjąć dziewięć b jest równe osiemdziesiąt jeden odjąć jedenaście to jest siedemdziesiąt i plus dwa, czyli siedemdziesiąt dwa oraz minus a minus b jest równe trzy minus siedem, czyli minus cztery. Pierwsze równanie pomnożę przez minus dziewięć, czyli jest minus trzy a dodać b jest równe minus osiem oraz minus a minus b jest równe minus cztery. I po dodaniu mam minus cztery a jest równe minus dwanaście, czyli a jest równe trzy. I podstawiam do równania minus a minus b równe minus cztery, czyli minus trzy minus b jest równe minus cztery, minus b jest równe minus jeden, czyli b jest równe jeden. Czyli szukane współczynniki to jeden oraz trzy.